Henryk Wieniawski, Fryderyk Chopin, no ale bohaterem dzisiaj jest przecież Henryk Mikołaj Górecki. Drodzy Państwo, ale nie. Z muzyką Henryka Mikołaja Góreckiego zapoznaliśmy się już dzisiaj i myślę, że tej współczesnej nam wystarczy. Chociaż, hmm, no właśnie, pojawi się jeszcze pewien współczesny kompozytor Paweł Kalita. Ale, drodzy Państwo, to już będzie zupełnie inna historia. Henryk Mikołaj Górecki swojemu wnukowi nie tylko ofiarowywał napisane przez siebie utwory, ale również opowiadał mu bajki. Bardzo lubił e, czytać mu książki Marii Konopnickiej. To była jego ulubiona autorka. Myślę, że jeszcze słabość do niej miał ze swoich lat dziecinnych. E, a my też znaleźliśmy taką właśnie bajkę Marii Konopnickiej. Któż z nas nie lubi bajek, tym bardziej, że jest, są tu jakieś, e, widziałem, e, najmłodsze pokolenia, gdzieś mi zniknęła przedstawicielka, uciekła, czyżby? Nie, gdzieś uciekła. A.
Poszła na roraty.
Poszła na roraty. Nie, no to dobrze. To musicie potem opowiedzieć tę bajkę, moi drodzy, jak to było. Dlaczego sięgnęliśmy po ten utwór? Właśnie z powodu, z powodu tej, tej, tej sympatii Góreckiego do, do Marii Konopnickiej. No trudno byłoby opowiadać bajkę na koncercie, no ale jeśli tę bajkę zaśpiewamy, drodzy Państwo, to już zmienia rzeczy postać, prawda? Paweł Kalita napisał bardzo sympatyczną muzykę do tej bajki. Tak jak przed chwilą łączyliśmy muzykę Chopina pisaną przecież przed wielu, wielu laty z tekstem, który powstał w latach siedemdziesiątych, tak teraz zrobimy troszkę odwrotnie. Tekst Marii Konopnickiej, który był pisany ho, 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 z muzyką współczesną. Co z tego wyjdzie? Drodzy Państwo, myślę, że, że się ubawimy nieco, ponieważ bajki o muchach samochwałach chyba z dziecinnych lat również pamiętacie. A co stworzył z tego Paweł Kalita w połączeniu z tekstem Konopnickiej, przedstawi nam oczywiście Grażyna Bieniek wespół ze swoim najlepszym akompaniatorem Mateuszem Tomicą, który ubolewa tylko, że nie przywiozłem mu dzisiaj Steinwaya, tylko na naszej podróżnej Yamasze musi grać. Ale dzisiaj to musi być twój ulubiony instrument, wiesz, nic na to nie poradzimy. Mamy, mamy to, co mamy, a zawsze może być gorzej. <laughs>